Dawnych wspomnień czar? Tak wyglądały polskie ulice na przełomie lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych. Szerokie, puste. No i tak samo będą wyglądać za kilkanaście lat. Witajcie w kolejnym odcinku Okiem Doktora. To będzie swego rodzaju podsumowanie dwóch wcześniejszych wywiadów. Pierwsza rzecz to widzimy, że ceny samochodów, zarówno nowych, jak i używanych, idą ostatnio mocno w górę. Zgodnie z planami polityków dojdzie jeszcze w najbliższym czasie podatek od posiadanych samochodów, no i wprowadzone zostaną ograniczenia produkcji i sprzedaży aut z silnikami spalinowymi. To na pewno wpłynie również na ceny. W efekcie przeciętnego Kowalskiego nie będzie stać na zakup samochodu. Ponadto nasz rynek energetyczny raczej nie pozwoli na jednoczesne ładowanie nocą aż dwudziestu milionów pojazdów, a tyle mniej więcej jest w tej chwili na polskich drogach.
To ten milion samochodów zużyje co najwyżej jeden, no może w porywach dwa procent energii w Polsce, więc co to jest dwa procent, w ogóle tego nie odczujemy. No i tak spoglądając na sprawę, oczywiście muszę się zgodzić, tylko że my mamy w Polsce dwadzieścia trzy miliony samochodów.
Należy zatem przyjąć, że wizja, iż za piętnaście dwadzieścia pięć lat liczba samochodów na naszych drogach zmniejszy się o około siedemdziesiąt procent, jest jak najbardziej realna. Kolejny problem to rynek wtórny samochodów, a w zasadzie jego brak. Konieczność monitorowania losów baterii powoduje, że może on po prostu niedługo zniknąć. Wiele wskazuje na to, że albo będziemy mieć tak zwane nowe auta używane, cokolwiek to nie znaczy, albo aut nie będziemy kupować, tylko będziemy mieć niejako licencję na ich używanie, mniej więcej tak jak to jest z grami na Steamie. Kto gra, ten wie, o czym mówię. Potwierdza to chociażby rosnąca popularność leasingu konsumenckiego. Formuła tutaj jest dosyć podobna. Kolejny wniosek jest taki, że elektromobilność najprawdopodobniej zwiększy podział na biednych i bogatych.
siedemdziesiąt procent ładowania to jest ładowanie w domu, w miejscu zamieszkania, w biurze, tam gdzie stacjonujemy na co dzień.
Ci, co mieszkają w bloku, bez dostępu do garażu z prądem, nie będą mogli sobie pozwolić na samochód elektryczny, a innych na rynku nie będzie.
Przykładowo ja traktuję dzisiaj samochody elektryczne przyszłościowo jako mobilne magazyny energii. I wyobraźmy sobie sytuację, gdzie pracownicy w taryfie nocnej w domu ładują te pojazdy, przyjeżdżają do biura. Mamy najczęściej rano w różnych taryfach różnych operatorów, bo nie wiem, kto nas ogląda, czy to będzie Enea, Tauron, P G E i tak dalej. W różnych godzinach mamy różne strefy. I czy to w biznesie, czy to w gospodarstwie domowym, tak? I wyobraźmy sobie taki scenariusz w przyszłości.
Mamy stu pracowników, wszyscy jeżdżą samochodami elektrycznymi, tak? Ładują się w nocy. Z gniazdka, w domu, normalnie. Tanim prądem. Przyjeżdżają rano do firmy, na ósmą. Mamy wtedy szczyt poranny najczęściej w taryfie. Rozładowują te pojazdy, wspomagając firmę, tak? Żeby miała tanią energię z gniazdka w domu pracowników. O dziesiątej, jedenastej zaczyna pełną parą pracować fotowoltaika, jeżeli mam okres letni oczywiście, tak, czy teoretycznie. Wtedy te samochody z powrotem się ładują, tak? I pracownicy o czternastej, piętnastej, szesnastej jadą już z powrotem znowu naładowanymi samochodami, w jakiejś części, może w, w połowie rozładowanymi, zależy kto jak może, do domu. I ten, ten system tak naprawdę może być ze sobą kompatybilny.
Idea traktowania aut jako magazynów energii jest super, ale pod warunkiem, że będzie gdzie nocą ten samochód naładować. Skoro spod naszych bloków znikną auta, może wreszcie zamiast parkingów pojawią się tam boiska i place zabaw, których bardzo mocno we współczesnych miastach, nie tylko polskich, brakuje. Nie mam jednak pewności, czy tak się stanie, przynajmniej dopóki nie zrobimy porządku z patodeweloperką. Natomiast pewne jest to, że proces suburbanizacji będzie się powiększał. Miasta będą zajmować coraz więcej terenów, aby pomieścić tych, których stać będzie na samochód elektryczny i dom. Centra miast natomiast będą się idealnie wpisywać w model miast piętnastominutowych. Rowerem, piechotą czy trolejbusem będzie można zajechać wszędzie. Szybko. Moi eksperci podkreślali, że do samochodów elektrycznych trzeba będzie mieć inne podejście.
Żeby samochody elektryczne mogły być powszechnie zaakceptowane, czy żeby cieszyły się taką popularnością jak samochody dzisiaj spalinowe, no potrzebujemy po prostu zmienić troszeczkę tryb myślenia o samochodzie jako takim.
Pilny wyjazd na pogrzeb na drugi koniec Polski odbywać będzie się nie samochodem, ale raczej pociągiem. Co jednak z dojazdem do dworca, jeśli nie mieszka się w dużym mieście? Elektrykiem oczywiście da się dojechać ze Świnoujścia do Rzeszowa czy Przemyśla. Ale wymagać to będzie innego planowania trasy, postojów, przerw na doładowanie i temu podobnych. Te utrudnienia stawiają pod znakiem zapytania przyszłość turystyki. Kto pamięta P R L, ten zapewne nieraz jechał w maksymalnie zatłoczonym pociągu. No dobrze, przesadziłem teraz. Ale nie aż tak bardzo, bo mam wątpliwości, czy nasi przewoźnicy dadzą radę przygotować odpowiednią ilość taboru, aby zapewnić obywatelom swobodne przemieszczanie się. Czy będzie też dostatecznie dużo torów, aby dostać się do miejsca docelowego. Oba zadania, jak dla mnie, brzmią jak wyzwanie dla Chucka Norrisa czy Toma Cruise'a. W obu wywiadach wspominałem o tym, że turystyka to nie tylko podróż z punktu A do punktu B, ale także poznawanie wielu pięknych miejsc pomiędzy.
Co zrobić, by nie odeszły one w zapomnienie?
Idziemy w stronę takiego troszeczkę społeczeństwa, które płynie mocno skanalizowanymi nurtami, więc jeżeli chcesz zwiedzać, to idziesz na pociąg, dojeżdżasz do lotniska, z lotniska lecisz powiedzmy tam na Rodos i tam na miejscu wynajmujesz samochód.
To kolejne wyzwanie, z jakim trzeba będzie się zmierzyć w elektromobilnej Europie. Inaczej czekać będzie nas krok wstecz i nasze horyzonty poznawania świata będziemy musieli ograniczyć. Na pewno publiczne stacje ładowania będą musiały być bardziej powszechne.
Myślę, że z czasem, w najbliższych kilku latach już będzie tyle tych stacji ładowania, że naprawdę każdy użytkownik samochodu będzie mógł być spokojny o to, że czy pod marketem, czy na trasie, w restauracji, czy przy parku się ten, ten samochód naładuje.
Będzie musiało być ich dużo, dużo więcej, zarówno w małych, jak i większych miastach. Niestety nie do końca rozumieją to samorządy lokalne, które bardzo niechętnie udostępniają tereny pod huby ładowania. Wolą wydzierżawiać bądź sprzedawać działki z większym zyskiem. Już poza nagraniem kilka takich przypadków Tobiasz Imbierski zdradził mi, natomiast nie chciałbym podawać nazw tych miejscowości. Kto jednak słuchał wywiadu uważnie, ten sam się domyśli, o jakich miejscowościach, o jakich gminach mówię tutaj. Jeżeli chodzi o transport towarów i elektromobilność, no to znowu na myśl przychodzi kolej. Oczywiście ekologiczniej jest transportować cargo po szynach, ale te będą już zajęte transportem osób. Tymczasem ani wodą, ani powietrzem no, nie mamy jeszcze zeroemisyjnych alternatyw.
Rynek motoryzacyjny zmierza ku elektromobilności i to jest fakt, którego myślę w ogóle już się nie da zatrzymać, jeżeli rozmawiamy o kierunku.
Póki co jednak tworzy mnóstwo zagrożeń i pytań, na które nie mamy ani rozwiązań, ani odpowiedzi. Dużą nadzieję musimy zatem pokładać w rozwoju nowych technologii. Choć wiele osób jest sceptycznych wobec wodoru, wydaje się, że bez niego ta cała transformacja po prostu się nie uda. Inną opcją byłoby znalezienie alternatywy dla litu używanego przy tworzeniu magazynów energii. Jeżeli macie jeszcze jakieś inne spostrzeżenia, no to zachęcam do dzielenia się nimi w komentarzach. A na dziś to wszystko. Dziękuję Wam za uwagę. Mam nadzieję, że się podobało, a jeśli tak, to lajkujcie, subskrybujcie kanał. No i mam nadzieję, że zobaczymy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia.